Co tu kryć? Co tu kryć? Gdy dorośnie, będzie wstyd. Po co nos, który świeci, wystraszy wszystkie dzieci? Cześć wszystkim, ja jestem Zuzia i witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Film, który teraz oglądacie, chciałam nagrać już od bardzo, bardzo dawna. Jednak uznałam, że poczekam po prostu na rocznicę. Pomyślicie, czego rocznicę? Dzisiaj, kiedy to oglądacie, mija równo rok, odkąd pierwszy raz zostaliśmy zamknięci w domach z powodu koronawirusa. Był to, słuchajcie, czwartek, pierwszy raz mieliśmy lekcje zdalne. Pamiętam, że te lekcje zdalne, no wtedy nie wyglądały tak jak teraz, były dużo mniej ogarnięte. Ja pewnie, jak już niektórzy z Was wiedzą, prowadzę pamiętnik. Pamiętnik ten prowadzę od 29 lutego 2020 roku. Na początku pisałam w nim codziennie, więc prowadziłam to bardziej w formie dziennika. Miałam po prostu ogromną potrzebę, żeby wyrzucać z siebie negatywne emocje, więc przelewałam wszystko na papier. Później, jak się już troszeczkę uspokoiłam, to troszeczkę rzadziej pisałam w tym pamiętniku i teraz piszę w nim naprawdę okazyjnie, jak coś takiego mi się przytrafi, co chciałabym po prostu zapamiętać na dłuższą metę. No i właśnie zapisywałam też moje przemyślenia odnośnie kwarantanny, odnośnie pandemii koronawirusa. Myślę, że fajnie będzie się tym z Wami podzielić. Zobaczycie, jakie emocje towarzyszyły mi podczas tego okropnego czasu, kiedy wszystkim wydawało się, że jesteśmy zamknięci w domach tylko na 2 tygodnie. Któż by myślał, że zostaniemy zamknięci na dłużej. Naprawdę nie pamiętam, co tutaj pisałam, więc może być ciekawie i proponuję zacząć od dnia 10 marca, ponieważ widzę, że tutaj jest chyba taki pierwszy wpis dotyczący koronawirusa. Kilka szkół w Wilanowie i poza Warszawą zostało zamkniętych. Może zamkną i moją. Trochę zaczynam się martwić, nie panikuję, ale myślę o tym więcej niż na początku. No tak, bo w sumie o obecności koronawirusa słyszeliśmy dużo wcześniej niż stało się to tak poważne i nikt tego nie brał właśnie na poważnie. Każdy to raczej traktował jako taki po prostu przejściowy wirus, który zaraz minie i prawdopodobnie nawet do nas nie dotrze. No ale dotarł, jak widać. Okej, kolejny wpis z 11 marca, środa. Sprawy zaczynają robić się poważne. Zamknięte szkoły, galerie, muzea i tak dalej. Od jutra zostaję już w domu. Cała Polska niemalże w kwarantannie. Przynajmniej dzieci i młodzież, bo póki co dorośli normalnie chodzą do pracy. Nie wiadomo, kiedy zamkną sklepy i hurtownie, więc zrobiliśmy zapasy jedzenia na około 2-3 tygodnie. Tak, pamiętam, że właśnie z moimi rodzicami zrobiliśmy bardzo duże zakupy na jedzenie. To była taka panika faktycznie na początku i pamiętam, że bardzo dużo osób robiło te zapasy, niektórzy się z tego śmiali, ale my z rodzicami po prostu woleliśmy się zabezpieczyć, bo no tak naprawdę nie wiadomo było, co się wydarzy, nie wiadomo było, czy nie zamkną faktycznie tych sklepów, no więc chcieliśmy mieć po prostu co jeść. I pamiętam, że wtedy kupili bardzo dużo właśnie puszek, różnych słoików i takich suchych produktów. Staramy się zachować spokój, ale też musimy być gotowi na wszystko. Dzisiejszy dzień w szkole kręcił się wokół koronawirusa. No więc właśnie, tak to wyglądało. Pamiętam ten dzień do dzisiaj, kiedy wszyscy dowiedzieliśmy się, że zamykają oficjalnie szkoły na te 2 tygodnie i wszyscy byli przeszczęśliwi, naprawdę każdy się cieszył. Chyba nie było osoby, która jakoś, nie wiem, byłaby smutna z powodu zamknięcia tych szkół.
Wracam do domu, idę jak wielbłąd.
Mam cały plecak napakowany po prostu. Wzięłam praktycznie wszystko, co miałam w szafce, bo stwierdziłam, że nie wiadomo, jak długo będą zamknięte te szkoły. Zawsze mogą przedłużyć ten czas z tych 2 tygodni do nie wiem, do miesiąca albo nawet do kilku miesięcy, więc stwierdziłam, że wolę wziąć wszystko. Także ogólnie to w sumie no nie jest mi jakoś na rękę odwołanie zajęć, ale też nie będę, wiecie, <laughs> narzekać. W sumie spoko, no troszeczkę sobie odpocznę. Cześć, Pysiunia! It's corona time! Dzisiaj sikasz na balkonie.
12 marca, czwartek. Pierwszy dzień kwarantanny. Przez najbliższe 2 tygodnie nie wyjdę z domu. Nauczyciele wysłali zadania do uzupełnienia w tym czasie. Jedni podchodzą do tego bardziej poważnie, drudzy mniej. Denerwuje mnie brak odpowiedzialności u niektórych. Nie po to zamknęli szkoły, byśmy wychodzili ze znajomymi lub imprezowali. Pamiętam, że ja bardzo poważnie podchodziłam do tego tematu i nie rozumiałam, jak po prostu inni mogą sobie to tak ignorować. Skoro wtedy zamknęli te szkoły, no to sobie myślałam, kurczę, naprawdę jest poważnie, a tutaj ludzie się spotykają, imprezują, nie wiadomo co jeszcze. Po to tak wcześnie jesteśmy w kwarantannie, by nie doprowadzić do sytuacji z Włoch. My, młodzież, jesteśmy największym zagrożeniem i powinniśmy być rozsądni i traktować to poważnie. 15 marca, niedziela. Niedziela, czwarty dzień w domu. Cały weekend przesiedzieliśmy na pupach i nigdzie nie wychodziliśmy. Uwaga, dokonałam wtedy bardzo dobrego zakupu. Wczoraj kupiłam 4 pory roku do Simsów, więc przynajmniej miałam co robić, siedząc w domu i leżąc w łóżku.
Ja, słuchajcie, dzisiaj cały dzień grałam w Simsy akurat. Stwierdziłam, że sobie pierwszy dzień zrobię taki odpoczynkowy i w sumie tylko jedyny, już jutro nie zamierzam grać. Zrobiłam sobie kilka dni temu siebie w Simsach. I wiecie, co się stało? Przytyłam! <laughs> No po prostu nie mogę nawet w Simsach. Hejeczka wszystkim! Zaczynamy dzionek. Mam super dużo dobrej energii. Jest 7:30. <laughs> Czas zacząć dzień. Słuchajcie, nie ma co owijać w bibułę i siedzieć, leżeć, spać, tylko trzeba porządnie.
21 marca, sobota, to już 6 dni później. Wczoraj ogłosili, że szkoły pozostają zamknięte do 14 kwietnia, czyli świąt wielkanocnych. Nie wiem, jak ja to wytrzymam. No, nie wiedziałam, jak ja to wytrzymam do 14 kwietnia, co mówiąc, kurczę, to się jeszcze bardziej przedłużyło. 24 marca, wtorek. 13 dzień kwarantanny za nami. Zaostrzono przepisy. Od dzisiaj można wychodzić z domu tylko do pracy, sklepu czy na spacer z psem. Karane są zgromadzenia powyżej 2 osób. Ponad 500 ludzi w Polsce jest zarażona i z każdym dniem liczba rośnie. Na świecie umarły setki ludzi. To straszne. Pamiętam, że byłam wtedy naprawdę bardzo zestresowana tą całą sytuacją. I ja faktycznie nie wychodziłam z domu. Faktycznie siedziałam Na pupie, <laughs> tak jak to wcześniej napisałam. I co najwyżej wychodziłam na balkon, bo ja oczywiście nie mam podwórka, mieszkając w bloku i to też było dla mnie o tyle straszne, że faktycznie ja nie mogłam za bardzo wyjść na ten dwór i jedyne co to właśnie wychodziłam sobie po prostu na balkon, na przykład poczytać książkę. No a na dwór jakby za bardzo się nie ruszałam, nawet z psem. Pamiętam, mój tata zaczął wychodzić, żebym ja po prostu się nie przemieszczała, bo był też moment, że młodzież w jakimś tam wieku też nie może wychodzić z domu. Pamiętam, była taka sytuacja. 30 marca, poniedziałek, 19 dzień siedzenia w domu. To już ponad 2 tygodnie i powoli zaczyna mi odwalać. <laughs> 4 dni temu z tego wszystkiego obcięłam sobie włosy i mam grzywkę. To był taki już dość mocny kryzys, można by tak powiedzieć. Po prostu chciałam zmiany, chciałam zrobić coś nowego, żeby po prostu zmienić coś w moim życiu, bo siedziałam cały czas w tym samym miejscu i to już mi naprawdę zaczynało bardzo przeszkadzać i pamiętam, obcięłam te włosy. Nie żałuję, chociaż odrastają mi do teraz. Ale ja je później jeszcze podcinałam kilka razy, więc to nie tak, że od tamtego czasu jakby mi tak mało odrosły.
Hello guys, ja mam mental breakdown aktualnie, bo będę obcinać sobie grzywkę. <laughs> Jestem nienormalna, wiem.
Tyle osób mi odradzało, a efekt wyszedł naprawdę super i jestem mega zadowolona. Z tych nudów to naprawdę można zwariować. Może nie do końca nudów nudów, bo przecież mam co robić, ale chciałabym już móc pójść do szkoły. Chciałabym, by to wszystko się już skończyło, a mam wrażenie, że z czasem jest tylko gorzej. No niestety, było tylko gorzej. 4 kwietnia, sobota, weekend. Chociaż tak naprawdę mam weekend od kilku tygodni. Dokładnie 24 dni. Ciekawe, jak długo to jeszcze potrwa. Zaczęłam dzisiaj naukę hiszpańskiego, małymi kroczkami, może coś się nauczę. Tak, uczyłam się chyba z 2 dni tego hiszpańskiego, a później przerzuciłam się na włoski. Obecnie trochę zaniedbałam moją naukę włoskiego, ale chciałabym do tego wrócić, bo naprawdę bardzo lubię ten język. Nic ciekawego się u mnie nie dzieje, ciągle to samo. Od 2 dni przed blokiem przejeżdża policja zawiadamiająca o nowych zasadach. Chciałabym już wrócić do szkoły. Boże, to było straszne, jak ta policja przyjeżdżała właśnie z tymi głośniczkami i coś tam mówili. Dla mnie to było tak przerażające. Ja się czułam jak po prostu w jakimś filmie science fiction. Jak po prostu w jakimś filmie o zombie. Wszędzie pusto na tych drogach i jedzie tylko ta policja, która coś tam ogłasza. Ja byłam przerażona. 15 kwietnia, środa. 35 dzień w domu. Przed chwilą skończyła mi się lekcja matematyki. Te lekcje online są wyczerpujące. Słabo słychać i ciężko jest się skupić. Powracam sobie do moich ulubionych seriali i zaczęłam od nowa oglądać Violettę i Pamiętniki Wampirów. <laughs> Pamiętam tak, czas pierwszej kwarantanny, obejrzałam tyle seriali, że to się w głowie nie mieści. 17 kwietnia, piątek. Od wczoraj panuje nakaz zakrywania ust i nosa w miejscach publicznych. Państwo chce powoli wracać do normalności i ratować gospodarkę, ale myślę, że to jeszcze za wcześnie. Czyli to był moment, kiedy faktycznie weszły te maseczki i trzeba było je nosić.
Hejka wszystkim. Wyszłam właśnie na spacer z Pysią. Nie wiem, czy dalej jest ta zasada o maseczkach, ale stwierdziłam, że już wolę lepiej założyć, jakby było.
I powiem wam, że dobrze, że mam grzywkę, bo bez grzywki wyglądam okropnie w maseczce. Moje czoło wydaje się jeszcze większe. Więc grzywka jest mi teraz niezbędna, naprawdę. <laughs>
26 kwietnia, niedziela. Mamy siedzieć w domach do 26 maja, choć myślę, że w tym roku szkolnym nie wrócimy do szkoły. Czyli tak jak widzicie, tutaj cały czas przekładali tą datę powrotu i no już większość była nastawiona, że faktycznie nie wrócimy. W sumie taką mam nadzieję, bo jak pomyślę o ilości zaliczeń po powrocie, to aż robi mi się niedobrze. A tak, bo pamiętam, wszyscy byli przerażeni, że jeżeli nagle wrócimy do szkoły tuż przed zakończeniem roku, to po prostu będzie bardzo dużo zaliczeń, sprawdzianów, kartkówek, żeby padły nam nowe oceny. Martwiliśmy się, że po prostu te oceny z nauczania zdalnego, no bo wiadomo, jak te niektóre oceny wtedy wyglądały, nie będą brane pod uwagę i będziemy musieli wszystko zaliczyć od nowa. Ja bardzo się tym martwiłam. Wielkimi krokami zbliża się majówka i tata koniecznie chce gdzieś jechać. Nie uważam, żeby to był dobry pomysł, ale może on ma rację. Normalność już nigdy nie będzie taka sama, musimy nauczyć się funkcjonować z wirusem. No niestety taka prawda. Ja pamiętam, że wtedy nie chciałam za bardzo nigdzie jeździć, bo się martwiłam, że możemy zaszkodzić na przykład naszej rodzinie. No ale z drugiej strony, no teraz no jakby normalnie trzeba funkcjonować, trzeba się do tego przyzwyczaić i jakoś nauczyć z tym żyć. Uwaga, 1 maja, piątek. Weekend majowy, czas zacząć. O, tutaj się zaczęła majówka. Właściwie to przyzwyczaiłam się już do tego całego siedzenia w domu. Czasem jednak mam tak wielką ochotę wyjść i spotkać się z moimi dziewczynami. Może w przyszłym tygodniu wyjdę do Maka. <laughs> Jakie kurcze plany ja miałam. No, pamiętam, że bardzo, bardzo tęskniłam za moimi dziewczynami, za Marleną i Julką. Pozdrawiam je serdecznie, jeśli to oglądają. No bo my też faktycznie nie widywałyśmy się tak często w tamtym czasie. Jedynie rozmawiałyśmy przez telefon i brakowało mi takiego kontaktu faktycznie face to face. Powiem Wam, że normalnie tych sytuacji pewnie nawet bym nie pamiętała, gdybym ich tutaj nie zapisała. A tak sobie teraz czytam i te wspomnienia mi wszystkie wracają, także naprawdę polecam Wam prowadzenie takiego pamiętnika, nawet co jakiś czas, żeby coś tam w nim zapisywać. To jest naprawdę super. Po tych kilku miesiącach można zobaczyć nawet, jak się sami zmieniliśmy. Ja no, mam teraz troszeczkę inne podejście do niektórych spraw i w ogóle troszeczkę się zmieniłam, więc nawet sposób pisania tutaj mnie troszeczkę bawi. Będzie kiedyś lektura, którą będę czytać moim dzieciom. A może wydam książkę. Pamiętnik Zuzanny Bebel. Ciekawe, czy kogoś by to interesowało. Patrzę, czy coś jeszcze pisałam o tym covidzie. Wydaje mi się, że już później nie tak bardzo. Wydaje mi się, że każdy się po prostu do tego trochę przyzwyczaił i już tak bardzo o tym nie myślałam i dlatego nie ma tutaj tak dużo tych wpisów już. O, jest jeszcze. 24 maja. Mam już dość tego pieprzonego wirusa. O ile on w ogóle istnieje! O matko, ja nawet zaczynałam wątpić, czy ten wirus istnieje.
No to ładnie. Z tego co widzę, później miałam dość sporą przerwę w pisaniu i trochę pisałam, trochę znowu nie pisałam. Tutaj już jest 2021 rok, więc tak, to już są raczej świeże sprawy. <laughs> Więc myślę, że na tym zakończymy ten filmik. Koniecznie napiszcie mi w komentarzu, czy taka forma w ogóle się Wam podobała. Ja mam, słuchajcie, bardzo dużo pamiętników, więc może jeszcze kiedyś nagram jakiś filmik z właśnie czytaniem pamiętnika. Jeżeli tylko będzie takie zainteresowanie, bo nie wiem, czy kogokolwiek to po prostu <laughs> obchodzi, co ja pisałam kiedyś w swoim pamiętniku. Oczywiście mam nadzieję, że ten film się Wam podobał. Jeśli tak, koniecznie zostawcie łapkę w górę i zachęcam Was do komentowania. Jeżeli chcecie być na bieżąco z tym, co tutaj wstawiam, to koniecznie subskrybujcie mój kanał i nie zapomnijcie kliknąć w dzwoneczek. Zapraszam Was też na mojego Instagrama Zuzia Bebel, ponieważ tam no, jestem najbardziej aktywna, więc jeżeli chcecie być ze mną na bieżąco, to gdzie indziej jak nie tam. A tymczasem żegnam się z Wami i do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie!